Dzień dobry Państwu. Chciałem powiedzieć, że, że właśnie, że właśnie dzisiaj wbrew nałożonemu na mnie, na, na mnie temu, no, karze za przekroczenie prędkości, dzisiaj będę jeździł ciężarówką. Chciałem powiedzieć, właśnie tutaj mi ładują ten towar i proszę bardzo, tutaj będę jechał ciężarówką. Tak. A tak, to, to trzymaj, tak trzymaj, to, tam nie dotykaj nic. Tu. O tak trzymaj, żebyś mnie widział. Idź tam z przodu. Ja będę jechał. Filmuj, filmuj, filmuj. Właśnie biorę ciężarówkę i bez prawa jazdy, bez prawa jazdy i tak pojadę ciężarówką. Proszę bardzo, jadę tutaj, tutaj, tutaj. Grzeję. O. Proszę Państwa, prędkości już nie przekraczam, bo się pilnuję, żeby mnie na radarze znowu nie złapali. O, proszę bardzo, tu jedziemy tędy. Proszę Państwa, to jest droga, droga bardzo uczęszczana. I ja tutaj jadę, ale kieruję bez prawa jazdy, jak widzicie, bez prawa jazdy, ale i, i bez procentów. O, i to jest bardzo ważne, że kieruję dzisiaj bez procenta. O, tu podwiozłem. Proszę rozładować. Właśnie mam telefon. Pokazuj, pokazuj. Teraz odbierzemy, bo tu pewnie policja dzwoni. Czy mandat chce mi dać już? Halo, ja kieruję dzisiaj bez prawa jazdy. Proszę, słucham, policja? No. No to dobra, policja niech sobie przyjeżdża, ja tam i tak będę kierował bez prawa jazdy. Chociaż trzydziestego już normalnie będę jeździł. Ale ciężarówką mogę bez prawa jazdy, prawda? To proszę Państwa, co ja tutaj dużo mam powiedzieć, no. Ja chciałem powiedzieć jeszcze, że nałożono na mnie karę za przekroczenie prędkości, ale teraz pilnuję się i nie przekraczam prędkości tą taczką. Proszę Państwa, jadę zgodnie z przepisami. No wiadomo, nie? Także policja zaraz przyjedzie, sprawdzi moją trzeźwość, a jak widać kieruję tutaj bez procentów. O, proszę bardzo, jest napisane, że bez procentów jest. I może, mogą mnie na alkomat nawet wziąć. Nie znajdą procenta. Ani pół, ani ćwierć. Także to tak wygląda z tym moją jazdą bez prawa jazdy. No bez prawa jazdy to ja jeszcze czasem jeżdżę po zakupy, tam po piasek jechałem ostatnio. O, przywiozłem trochę piasku na motorze, motorowerem, nie? No, motorowerem sobie piasek wożę, nie? No. A cement to mi to dowieźli tu jakiś tam. No bo wiecie, robimy te poletko na koronawirusa, bo mają nas szczepić. Ja się się dowiedziałem, proszę Państwa, że będą nas szczepić przy pomocy Straży Pożarnej. Straż Pożarna zawodowa i ochotnicza będzie dowozić na sygnale tych na szczepienie, prawda, tych, co potrzeba przeszczepić, nie? Generalnie już szczepionki mają zacząć się przyjść do Polski pod koniec grudnia i po świętach mamy ten lockdown. Tutaj nas ostrzegają, żeby po dwudziestym ósmym siedzieć w domu, zostań w domu, zostań w domu, nie wychodź.
A w Sylwestra, proszę Państwa, to już w ogóle bawimy się tylko w domu, nie wychodzimy od dziewiętnastej do szóstej rano, nie można nosa z domu wychylić, bo jak cię zwiną, to cię, jak mojego ojca w stanie wojennym kiedyś wywieźli, wyszedł z psem na spacer, godzina policyjna, on na komisariat pojechał, mój żołnierz wyklęty, ojciec świętej pamięci Tadeusz. No i wrócił rano, <laughs> psa na spacer wyprowadził, bez dokumentów. No niestety, to takie życie jest teraz, utrudnione trochę, ale pamiętajcie, nie przekraczajcie prędkości, nawet tą ciężarówką, co ja jechałem. I, i uważajcie na zakrętach, prawda, bo można wysypać piach czy cement, nie? Ale generalnie pamiętajcie, zawsze kierujcie bez procentów i czego wam życzę, szczególnie w Sylwestra. Jak pojedziecie na Sylwestra, to rano wyjdziecie, żebyście trzeźwi wychodzili, nie? Nie dajcie się zwariować, prawda? O, tutaj już paleta poszła sobie na piechotę. No i mamy tutaj już z paletą tą skończoną robotę. Pozdrawiam z Gdańska, wasz <laughs> kierujący bez prawa jazdy i motorowerem i, i ta, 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 tą ciężarówką, co widzieliście, Sławomir Ziembiński, Czerwony Korsarz, ahoj!